Witam serdecznie na moim kanale. Kolejny film z serii Historia pewnego zdjęcia. Zobaczcie. Yy, według mnie jest to no, jedne z fajniejszych zdjęć, jakie przez ostatnie lata zrobiłem. Chociaż zrobiłem je dawno, dawno temu. Yy, zaraz wam powiem. dwa tysiące czternasty, czerwiec. No. Ale co, wybraliśmy się z moim przyjacielem Michałem, pozdrawiam go, jak mnie słucha, do miejscowości Dražovce. Zobaczcie. To jest koło Nitry, niedaleko Bratysławy. Może żeby wam zobrazować, <clears throat> gdzie to jest. No tu jest Bratysława. Tu są Tatry. Więc jechaliśmy, już wam mówię, jakoś tak tutaj przez Bardejów, koło Tatr. Jejku, jejku. Już nie pamiętam. Albo tędy, albo tędy. Ciężko mi powiedzieć. W każdym razie wracaliśmy tędy. I tam też powstały fajne zdjęcia. Koło... Kurde, gdzie te Dražovce? O! <clears throat> Na przedpolu Tatr. No to tym będzie osobny film, bo tam też jest dobra miejscówka. W każdym razie co? Tu jest Nitra, tu jest taka wiocha Dražovce. Cyganów dużo. Ciężko było w ogóle zaparkować gdzieś auto, żeby tam <laughs> jakieś kół nie zajebali. Ogólnie to trochę się tutaj kręciliśmy, bo z tej strony można sobie niby stanąć, ale ciężko jest tutaj podejść przez te krzaki, to są gęste zarośla. I ostatecznie jeździliśmy tak, że dojechaliśmy tutaj i szybki wypad na górę. Wypad na górę był trochę za późno, bo w ostatniej chwili e, zrobiłem, zrobiłem takie zdjęcia trochę poruszone, kurczę, i tam tylko jedna seria była dobra, a praktycznie mogliśmy z dwadzieścia minut wcześniej przyjść i spo-, na spokojnie się rozstawić. No ale tak czasem wychodzi. I już wam mówię, jak to wygląda. To jest kościółek Świętego Michała. Tutaj na Wikipedii można troszeczkę sobie znaleźć o nim. Ja w ogóle się inspirowałem zdjęciami <clears throat> gości z T T Studio. To jest taka fajna strona, strona ze zdjęciami z różnych części Słowacji i Czech. Najlepsze miejscówki, swego czasu najlepsze zdjęcia. Dobra, dziesięć lat temu tylko oni jeździli, robili fotki. No, od kapliczek po krajobrazy.
Super. Dodatkowo macie sprzęt. O nie, to nie ma takiego znaczenia w sumie. I miejscówka, gdzie to jest zrobione. Rewelacja, polecam. T T Studio, t t studio kropka s k. Wracając do Micha-, do Michała, Boże, do kościółka. <clears throat> Tutaj znajduje się na tym wzgórzu i on był wybudowany no, w połowie jedenastego wieku. To jest jedna z najstarszych budowli na Słowacji w stylu romańskim. Może tam jakieś elementy. Czekajcie, bo się zaciął. No. Się zaciął się. No dobra, gdzie, gdzie ten kursor mój jest? W tej części można podziwiać jakieś tam elementy e, romańskiego zdobienia. To, to jest takie ikoniczne miejsce, powiedzmy, jak ta rotunda w, u nas w Cieszynie. Też mniej więcej z tych lat, e, zachowana w dobrym stanie. Można by było coś więcej na temat tego poszukać. Ja, ja jedynie wiem, że to jest jeden z najstarszych obiektów. Często tam się pojawia na wizyt różnych y, znaczkach, y, pocztówkach, y, materiałach reklamowych słowackich. Ale kurczę, zaciął. A nie, dobra. Z kontrolem przecież, Boże. O, widzicie? To zdobienie takie. To jest oryginalne ponoć. Czyli ma tysiąc lat. I... Mm, aha, i dookoła tutaj stwierdzono łącznie pięćdziesiąt sześć grobów. Tutaj jakieś tam chyba wystają, z tego co pamiętam. Także no, miejsce ma swoją historię i swój urok. O zachodzie słońca idealne, bo zobaczcie. Tu zachodziło słońce latem, a myśmy przyjechali. Tutaj rozstawiliśmy się, rozstawiliśmy się tutaj, na tej krawędzi. Czyli to jest widok w tamtą stronę. Popatrzcie. W tamtą stronę i zachód słońca idealny. Są chmury, jest pierwszy plan, taki ostro zarysowany, jest obiekt, słońce. Fajnie to kompozycyjnie wyszło, chociaż no praktycznie mogłem więcej zrobić zdjęć, bo no nie udało się, kurczę, tego zrobić tak idealnie, jakbym chciał. No nie ma co jęczeć, ale popatrzcie, nie byliśmy tam pierwsi. Zobaczcie. Teledysku Boysów. Chcesz by świnka, tra la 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 la. <laughs> Patrzcie, kurwa, kiedyś to wypatrzyłem. <laughs> Gdzie to jest? A dobra, nieważne. No kurde, świnie. Teraz świnie wyskoczyły. Poczekajcie. O, da. Układ taneczny, no kurwa, no. <laughs> Patrzcie, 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 patrzcie. Pyk. O, było tam przed chwilą, no nieważne. Taki, kurczę, dodatek do filmu. Wracamy do zdjęcia.
Tak wyglądał oryginał, popatrzcie. Nie wyszło to tak idealnie, jakbyśmy chcieli. No wiadomo, ten pierwszy plan to był podrzucony z innego zdjęcia, wymaskowany, widzicie? I kurczę, on nie jest idealnie ostry. Miałem jakiś paraliż nerwowy, <laughs> się śpieszyłem. Bałem się, że słońce zajdzie. Tutaj, tutaj są takie paskudne ślady na filtrze. Filtr jest, już był troszeczkę porysowany. Filtr połówkowy L I N D zero sześć i chyba zero trzy razem złożone, soft. Ech. Potem to wymaskowałem jakoś, bo to troszeczkę te filtry naszły na to. Ale było to, był to składak H D R dodatkowo z filtrem. Także to się pojawiło. Matryca trochę zas-, zasyfiona, bo przymknięta była przysłona tam do F trzynaście. No i ten oryginał nie zachwyca. Trochę miękki, kurde. No mówię wam, por-, poruszyłem nieco i tak to wyszło. Ale co? Odzyskaliśmy trochę w rawie. Corel Efex Pro. Usu-, usuwamy tą sraczkowatą poświatę. Jednak to trzeba usunąć. Troszeczkę z niebem. Polaryzacja, czyli będą podkreślone barwy i te krawędzie. Viveza. Trochę z kościółkiem robimy. Rozjaśniamy go. O i tę drugą część jakaś plama tam powstała. I tylko już na Vivezie operuję. Kontrast, rozjaśnienie. Tutaj kontrast mocny. Nie kontrast, przepraszam, struktura tej trawy. Co tutaj robię? A, placki jeszcze usuwałem. Z tym niebem. Rozjaśnienie, większy kontrast. Kontrast całości. Rozjaśnienie. W pewnie pewnej przerwie. Musiałem pewnie odejść od kompa i zobaczyłem, że, że jednak jest za ciemne. Korekta. Yy, no, wyprostowanie jak gdyby. Rozjaśnienie kościoła. I polaryzacja tej krawędzi jeszcze. No i taka jest końcówka. To trzeba by było jeszcze wyostrzyć, no i, i byłoby idealnie. Yy, polecam tą miejscówkę, po prostu rewelacja. Można sobie też podjechać do Nitry. Ładne dziewczyny w Nitr-, Nitrze chodzą po ulicach. Takie małe, urocze miasteczko. Skoczyć sobie do Trnawa, to jest taki jeden wielki kombinat raczej. Podskoczyć sobie do Bratysławy jeszcze. No. Jechaliśmy tam specjalnie. <laughs> Praktycznie to był główny cel. A potem powrót tędy.
Tędy, tędy, tutaj dwie fajne miejscówki były, Abramowa, gdzieś w tych okolicach i na przedpolu Tatr, gdzie to zajechałem za daleko, na przedpolu Tatr tutaj. Pewnie zrobię dwa osobne filmy o tym. Ale co? Na koniec, powstały tam jeszcze inne zdjęcia. Takie, bardzo fajne. To jest miniaturka, nie wrzuciłem tych wszystkich warstw, bo musiałbym to omawiać po kolei. Na dłuższym czasie z filtrem. Słuchajcie, z filtrem? Chyba, tak, z filtrem. Wrzuciłem tutaj filtr połówkowy i dwie ekspozycje. Jedna dłuższa, tam chyba dziewięćdziesiąt sekund i jedna y, bardzo długa, chyba ze dwie, dwie minuty. Jakoś tak. Że ten pierwszy plan był jaśniejszy, ale paskudnie to wyglądało. Jednak zostawiłem jedną ekspozycję, że to jest ciemne, widoczny jest kościół i te rozmyte chmury. Ciężko było te placki tutaj usunąć, bo no jednak matryca była brudna. I zobaczcie, jeszcze takie powstało. To już praktycznie kończy się niebieska godzina. Za chwilę będzie ciemno, ale jeszcze na szerszej ognisko-, ogniskowej kan-, Canonem pięć D Mark dwa z obiektywem. Poczekajcie, nie, to jest chyba... Kurczę, właśnie nie wiem. Hmm. Musiałem to... Dobra, nieważne, nie będę sprawdzał. Albo Canonem Mark dwa to robione było, albo rybim okiem z Nikonem D siedem, D dziewięćdziesiąt. No ale też bardzo miłe zdjęcie. Kadr tak dzielony nietypowo na pół. Tam powstało jeszcze jedno zdjęcie, bardzo fajne, którego w tym momencie nie znalazłem, ale wrzucę Wam na koniec, jak już skończę tutaj bezpośrednio pokazywać Wam zdjęcia w Photoshopie. Także bardzo fajna sesja, trzy udane zdjęcia kompozycyjnie. Główny obiekt w mocnym punkcie kadru, rozmyte chmury, gra kolorów, podkreślona krawędź, szczególnie na tym zdjęciu, mocne światło, może nawet czasem może się wydać za mocne, minus to te flary, tego nie byłem w stanie usunąć. O, jeszcze ten placek został, kurczę, w miniaturce to usunąłem. Tutaj gra, gra kolorów, yy, taki dynamiczny łuk, fajne chmury, no kurczę, jest wszystko. Może jakiś spec od obróbki by to lepiej zrobił ode mnie, ale myślę, że nie jest źle. Tutaj podobnie, tylko już brakuje tych elementów typu ostre słońce, no bo no było za późno. E, popatrzcie, teraz rzucam już to osobne, ostatnie zdjęcie i ja go złożyłem, przepraszam, zrobiłem rybim okiem. E, Nikonem D dziewięćdziesiąt S, tam Michała widać, <laughs> wygląda jakby miał jedną nogę.
Fajne chmury, widoczne niebo, znacznie więcej tego nieba widocznego niż normalnie. I to jest właśnie zaleta tego zdjęcia, że może no nie skupia się na jednym elemencie, ale jak gdyby pokazuje całe otoczenie, plus są w nim takie elementy ciekawe, czyli również pierwszy plan, jest światło, jest, jest gra kolorów, jest główny obiekt, chociaż stosunkowo mało widoczny. No i chmury, chmury takie właśnie bajkowe, ciekawe. Dobra, tyle chyba się rozgadałem. Zachęcam do odwiedzenia tej miejscówki. Stosunkowo mało znana. Chyba tylko ja tam byłem z Polaków, bo tylko moje zdjęcia tego miejsca gdziekolwiek na portalach widziałem. Pozdrawiam.